Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejna porada na gorąco po wdrożeniu u jednego z klientów. Mała sztuczka do poprawy pracy na dokumentach subiekta nexo pro. Chodzi dokładnie o dokumenty sprzedaży, czyli na przykład faktury. Ta funkcja, którą pokażę, jest możliwa do konfiguracji na każdym dokumencie. Klient zadał pytanie, w jaki sposób łatwo poruszać się po polach wewnątrz faktury. Ja sobie otworzę taką fakturę i tutaj wybierzemy sobie kontrahenta AdCobra. I o co dokładnie chodziło? Po pierwsze chodziło o odpowiednie ustawienie kolumn. Jak wszyscy wiemy, tutaj w subiekcie nexo, w konfiguracji listy, no, ciężko jest uzyskać efekt taki, że przestawimy sobie kolejność kolumn. Tu nie ma takiej funkcji, w subiekcie GT była. Natomiast producent zadbał o to, żebyśmy mogli to zrobić. No, nie ma nic prostszego, jak na przykład chwycić sobie kolumnę ilość i przesunąć ją na liście, zupełnie jak w Excelu. To samo dotyczy kolumny cena netto i ewentualnie rabat. I w tym momencie mamy już taki układ, jak nas interesuje. Dodatkowo magazyn, który możemy za chwileczkę wyłączyć i pozostałe ceny lub wartości, które nam się wyliczają automatycznie. No ale co się dzieje w momencie, gdy wybierzemy sobie jakiś towar, czyli na przykład dezodorant, tak? Mamy możliwość wpisania ilości 10 sztuk, Enter i subiekt przechodzi nam automatycznie do następnej pozycji. A my byśmy chcieli uzyskać troszkę inny efekt, czyli po wprowadzeniu ilości chcemy, żeby automatycznie przeskoczył nam do ceny netto i do rabatu. No nic prostszego jak ponownie wrócić sobie do konfiguracji naszej listy, odnaleźć kolumnę cena netto, zaznaczyć nawigację enterem. Możemy sobie włączyć lub nie włączać podsumowania. No raczej przy cenie netto jest to średni pomysł, prawda, że dlatego, że nic nam to nie da. I tak samo rabat i też włączymy sobie nawigację enterem. Co nam to daje? Po naciśnięciu klawisza OK wracamy do listy towarów, wybierzmy sobie jakiś inny towar. Ja oczywiście sobie chwycę troszeczkę, szerzę tą listę. Niech to będzie dezodorant. Wprowadzam, przepraszam, perfumy. Wprowadzam 15 sztuk, naciskam Enter, automatycznie przechodzi mi tutaj program do ceny netto, której nie muszę zmieniać. Daję jeszcze raz Enter, przechodzi mi do rabatu, gdzie mogę wpisać 5, nacisnąć Enter i dopiero w tym momencie jestem na następnej pozycji. Czyli po pierwsze ustaliłem sobie kolejność kolumn tak, jak mi jest wygodnie i dodatkowo włączyłem nawigację Enterem, która pozwala mi poruszać się Enterem po tych konkretnych polach. Także Bardzo wygodna metoda na pracę przy wprowadzaniu dokumentów z szybkiej listy wyszukiwania. Zapraszam na kolejny odcinek. To tyle na dziś i do usłyszenia.